Powiedz mi, czy gdzieś tam z tyłu głowy nie świta ci przypadkiem powrót do stylizacji?
Nie. Grzegorz Grudziński umarł w zeszłym roku, <laughs> już go nie ma. Nie ma, nie, w sensie nie chciałbym być, bo to jest cały czas kojarzenie z tym, co robiłem wcześniej. Nie chcę do tego wracać i absolutnie.
Chcesz się odciąć całkowicie.
Miałem taką sytuację w zeszłym roku w grudniu, gdzie jedna z artystek uświadomiła mi, że na pewno ja nie wrócę do tego, co robiłem wcześniej. To się urodziło w mojej głowie. A ona przez swoje zachowanie i przez to, jak mnie potraktowała, uświadomiła mi, że ja nigdy już nie będę służył ludziom.
Czyli teraz tworzysz,
Ja mogę służyć ludziom, występując, grając koncert, żeby mnie słuchali i żebyśmy mieli świetny kontakt ze sobą, ale nie będę tworzył niczyjego wizerunku i podpisywał się gdzieś tam z tyłu małym druczkiem.
czyli dając radość po prostu.
Nie, teraz mój druczek będzie na górze.
Co w nowej książce? Co może być ciekawego?
Nie powiem ci ani słowa na temat nowej książki.
Co może? Czyli mamy czekać, oczekiwać.
Tak, absolutnie nie powiem słowa, bo ona się pisze codziennie, ja ją piszę codziennie. To są też bieżące rzeczy, które się dzieją, a dzieje się ich naprawdę strasznie dużo. A to, co się wydarzyło w zeszłym roku, to jest w ogóle...
Przyjąłeś sobie teraz taki cykl, że będziesz żył razem z książką.
Nie, że ludzie muszą też wiedzieć, wiesz, że jak tam skończyłem książkę na tym, że jeszcze do pewnych historii wrócę, to oczywiście cofnę się do jakichś historii z pierwszej części, ale żeby było wiadomo, jakie rezultaty mi to przyniosło po powrocie do kraju. Jak musiałem się tu odnaleźć z powrotem, mimo że 5 lat nie jest dużym takim czasem i dużą odległością, to się okazuje, że jest bardzo dużą przepaścią nawet bym powiedział, pomiędzy kontaktami międzyludzkimi, pomiędzy tym, co się zmieniło przez 5 lat w Polsce. Będąc tutaj, jak rozmawiam z kimś, to nic się nie zmieniło. Zmieniło się bardzo dużo. Słuchaj, nawet prozaiczna rzecz. Ja ci powiem, że jak ja wyjeżdżałem z Polski, paliwo było droższe niż jest teraz. Że niektóre produkty były droższe, że nie mieliśmy...
Myślałem, że ludzie się zmienili, że mówisz pod kątem.
Ludzie też się zmienili, ale nie mieliśmy takich miejsc kultury, nie mieliśmy takich fajnych miejsc, do których teraz można pójść, zagrać koncert, spędzić miło czas w weekend. Tych miejsc nie było. One powstały na tej przestrzeni tych 5 lat. Polska się bardzo rozwinęła. Oczywiście, że siedząc, słuchając tylko w telewizji wiadomości, polityków i wszystkich innych rzeczy, to można dojść do wniosku, że się nic nie zmieniło. Ale patrząc i jeżdżąc po Polsce, a jak gramy koncerty, to jeździmy po Polsce i widzimy, jak się Polska zmieniła.
Okej, będę upierdliwy, wrócimy trochę do twojej książki.
Tak.
Tam jest taki rozdział, który chciałbyś go rozwinąć na oddzielną książkę.
Mówisz o Maryli.
Mówię o Maryli, tak, jak najbardziej.
To jest w ogóle, słuchajcie, bo to jest temat, który... To jest temat rzeka. Myśmy spędzili razem setki godzin. Ja bym chciał każdą taką sytuację opisać, to by powstała jakaś trylogia z tego. Myślę, że chciałbym wydać taką książkę Ma nawet tytuł w głowie, Maryla i ja, bo kiedyś powstał film Merlin i ja, to może ja bym zrobił Maryla i ja, bo to jest historia warta opisania, bo ten człowiek mnie tak dużo nauczył, jak pracować z ludźmi, co od nich wymagać, jak ich traktować, jak traktować samego siebie, jak być człowiekiem, który mówi, że nie ma tremy. Nie ma takich ludzi. Przed każdym wyjściem musisz mieć tremę. Jak nie masz tremy, to znakiem tego, że to tak spowszechniało dla ciebie, że to jest mało istotne. Ta trema musi być, bo każde wydarzenie, każde spotkanie z ludźmi to są nowi ludzie, to jest mobilizacja dla samego siebie i sprawdzenie siebie i swoich umiejętności.
Mobilizuje, prawda? To może warto z Marylą porozmawiać, może warto wspólnie projekt wydać. Czy traktujesz to jako coś, co już było?
Myślę, ja mam w głowie, wiesz co, mam w głowie pomysł, ale bardziej w stronę muzyczną, żeby nawiązać nie tyle współpracę, co zrobić coś z Marylą. Natomiast jeżeli chodzi o wrócenie do mojego zawodu, który wykonywałem pracując dla niej, to na pewno nie, bo ten rozdział jest zamknięty. I oboje na pewno byśmy do tego...
Do zawodu na pewno nie, nie o to mi chodzi.
Tak.
Chodzi mi o samą książkę, tak? O pomysł po prostu napisania czegoś, co będzie pewnym spojrzeniem z obu stron. Bo najczęściej jest tak, że jeżeli ktoś pisze książkę o współpracy z kimś znanym, tak? To przedstawia jakieś, no można powiedzieć, swoje zdanie, które być może nie jest autoryzowane przez stronę drugą, tak?
Tak, ale też wiesz, że ta książka jest bardziej takim reportażem mówiący o tym, że ja ludziom jakby daję gdzieś tam w sensie jakąś radę, tak? Jak pracować, jak robić, jakby pokazuję, robię taki dziennik z tej mojej książki i nie chciałbym tam wprowadzać sytuacji, że musimy mieć zdanie drugiej strony. Mam strasznie dużo materiałów zdjęciowych, wycinków i wszystkich rzeczy.
Czy wspomnienia współpracy.
I był pomysł na który, żeby zrobić taki album. I w tym albumie pod danym rozdziałem danego artysty fajnie by było, żeby ten artysta wypowiedział się na temat współpracy ze mną. To wtedy będzie odpowiedzią na tą książkę, którą teraz mamy na rynku.
Czyli mamy szansę jeszcze na jakiś albumik.
Ho, szans mamy dużo na różne projekty.
Okej. Dobrze, Yugine, wiemy mniej więcej chyba, co możemy oczekiwać. Myślę, że czas poczekać na kolejne spotkanie. Zobaczymy, w którą stronę to wszystko pójdzie, jak to się rozwinie. No i cóż, do następnego razu.
Oczywiście.